Dead man walking.
Take the past, burn it up and let it go. Carry on, I'm stronger than you'll ever know. That's the deal, you get no respect. You're gonna get yours, you better watch your fucking neck. I want domination, I want your submission. I gotta roll the dice, never look back and never think twice. Whoa, I never give in. Whoa, I never give up. I never give in. Whoa, I never give up. Whoa, I never give in. I just wanna be loved. Whoa, I never give in. Whoa, I never give up. I never give in. Whoa, I never give up. Whoa, I never give in. I just wanna be loved. Whoa, I never give in. Whoa, I never give up. Whoa, I never give in. I wanna be loved.
O kurwa!
Mówiłem, żebyś sam tam nie szedł, głupcze.
Zabili Helmuta. Nic nie mogłem zrobić.
Mam dość twoich szczenięcych zachowań.
Nie wiedziałem, że ten drugi jest taki mocny.
To już nieważne. Jest martwy.
Puchwian, przyjacielu!
Witaj, dawno się nie widzieliśmy, Stefan.
Już cały klasztor mówi o tym, co się stało.
Wiem, zachowałem się nierozważnie, ale on zabił Helmuta.
Głupiec dał się zabić. Ale to mój przyjaciel. W tym świecie nie ma miejsca na słabość. Daj mu jeszcze jedną szansę.
Kto śmie mi przerywać?
O potężna, wybacz mi.
Już raz prosiłeś mnie o przysługę.
Tak, pani, ja...
Zamilcz! Wiem, po co jesteś.
A więc pomożesz mi?
Pomogę ci, ale dostarczysz tu cztery rzeczy. Ciało, miecz, coś związanego z zabójcą i kogoś żywego. Masz czas do jutra.
Witaj, piorunok, Dragomir.
Witaj, Sahari. Mam sprawę.
Zamieniam się w słuch.
Dasz radę dostać się do klasztoru niezauważony, aby pobić Puchwiana i zabrać mu medalion?
A jak mam go niby pobić?
Jak chcesz.
Co to tu?
A masz, a masz. Załatwione.
Dobrze, chodź ze mną.
Jesteście.
Proszę, oto medalion soprana.
Dobrze, więc zaczynajmy.
Wróciłem.